Dzień dobry, a jejku, ile tu jest małych reniferów i aniołków i w ogóle, Boże, co za super. A kto jest aniołkiem? Ręka do góry. Ja cię, a reniferem? A krasnoludkiem? A kto jest, słuchajcie, a kto jest pomocnikiem świętego Mikołaja?
Aurelka! Igor, zamień się z Aurelką, widzisz tam.
Słuchajcie, a kto jest pomocnikiem świętego Mikołaja?
Pani, kto jest elfem? Ręka w górę wysoko. Kto jest elfem? Kto pomaga Mikołajowi? Super! Elfami to chyba jesteśmy wszyscy tutaj.
Słuchajcie, ale brakuje świętego Mikołaja. Kto jest świętym Mikołajem?
A kto jest świętym Mikołajem? Świętych Mikołajów też mamy całkiem sporo.
Nie, słuchajcie, ale nie macie brody. Zobaczcie, ja mam brodę przynajmniej. <laughs> Haha. I co wy na to, co? Gdzie brodę zgubiliście? Jak Mikołaj może być bez brody, no?
Właśnie, profesorze, Mikołaj ma białą brodę, co to za oszukaństwo?
A bo zapomniałem pomalować, słuchajcie, makijaż mi zszedł, po prostu tyle, deszcz pada na dworze, no.
Siadamy, siadamy. O, możesz pokazać.
Słuchajcie,
Ale
Panie profesorze.
mam dla was taką książeczkę do przeczytania i tutaj jest mnóstwo fajnych opowieści i nie wiem, którą wam przeczytać. Może Mikołajek i Mikołaje albo opowieść o bałwanku, co wolicie?
słuchajcie, bo pan profesor zadał wam pytanie, a nie słyszeliście, bo gadacie. Cichutko.
Słuchajcie, mam super opowieść, która się nazywa Prawdziwy Święty Mikołaj. Co wy na to? Mogę wam to przeczytać?
Chcecie? Chyba chcę.
Dobra. Słuchajcie, to ja zaczynam czytać w takim razie, a później, jak pozwolicie, to zadam wam dwa pytania związane z tą opowieścią, takie bardzo łatwe, ale mam nadzieję, że wtedy powiecie mi, o czym ona była, dobra? Więc ja już zaczynam, a wy przez 3 minutki dosłownie spróbujcie się skupić, co wiem, że wcale nie będzie łatwe, ok? Więc uwaga. Prawdziwy święty Mikołaj. Pewnego dnia przed Bożym Narodzeniem cała rodzina wybrała się na świąteczne zakupy, jak to przed Bożym Narodzeniem. Marcinek i Karolinka bezustannie przypominali rodzicom, że trzeba kupić co? Choinkę, tak? Mama i tata uważali, że ważniejsze są oczywiście co? Suszone grzyby, mak, bakalie, przyprawy do pierników i mnóstwo innych rzeczy do jedzenia, bo przecież są charakterystyczne potrawy wigilijne, które mama i tata muszą też zrobić. Nie mówiąc oczywiście o prezentach, ale to była tajemnica ze świętym Mikołajem, tak?
Choinkę kupimy na końcu, powiedział tato. Dopiero, zmartwiły się dzieci. Właśnie wchodzili do supermarketu, a Karolinka zawołała: Święty Mikołaj, Święty Mikołaj! I zamarła z zachwytu. On nie jest prawdziwy, powiedział szeptem Marcinek. On jest prawdziwy, bo się rusza. Karolinka nie oderwała wzroku od Mikołaja. Rusza się, bo jest żywy, wyjaśnił Marcinek. No widzisz, w związku z tym rusza się, jest żywy, to jest prawdziwy, upierała się Karolinka. To jest zwyczajny pan przebrany w świętego Mikołaja. Spójrz, tam jest drugi. O, jeszcze jeden. Marcinek patrzył na siostrzyczkę tak, jakby było wiadomo, że jest on jedyny mądry i wtedy Karolinka się rozpłakała. Co ci się stało? Zdziwił się Marcinek. Ja chcę prawdziwego świętego Mikołaja, prawdziwego świętego Mikołaja, łkała Karolinka. Wszyscy troje pocieszali ją jak mogła. Mama mówiła, że tacy sklepowi Mikołajowie są po to, żeby dorosłym dzieciom było przyjemnie robić zakupy, że oni są pomocnikami świętego Mikołaja, że Mikołaj musi mieć mnóstwo pomocników, bo na całym świecie nie mógłby dawać tylu prezentów. Tata był zdania, że taki chodzący Mikołaj jest najlepszą gwiazdkową dekoracją, bo przypomina o zbliżających się świętach, tak samo jak choinki na ulicach i sklepowych wystawach. Tylko Marcinek powiedział Karolince to, na co naprawdę czekała. Prawdziwy święty Mikołaj jest jeszcze bardzo daleko. Przyjdzie do nas w świąteczną noc i przyniesie prezenty. Sama się przekonasz. A po czym poznam, że jest prawdziwy, dociekała Karolinka. Bo przyniesie nam to, o co prosiliśmy w listach do świętego Mikołaja, wyjaśnił Marcinek. Karolinka przestała płakać i nawet uśmiechała się do tych nieprawdziwych Mikołajów. Na koniec kupili piękną choinkę, zajmie chyba cały nasz duży pokój, powiedziała mama. Myślę, że trzeba będzie wywiercić dziurę w dachu, powiedział tata. W suficie czy w podłodze, zapytał Marcinek, a Karolinka wciąż czekała na świętego Mikołaja. No dobrze, to teraz mam do was dwa pytania. Uwaga, kto odpowie, ręka, kto będzie chciał odpowiedzieć, rączka do góry poproszę. Gdzie mieszka prawdziwy święty Mikołaj? Proszę.
Gdzie mieszka?
Pięknie, gratuluję. To w takim razie drugie pytanie jest takie. Którędy święty Mikołaj wchodzi do waszych domów? On jest... A jak nie ma komina? A, bardzo dobrze. A czy może wejść kaloryferem?
Kaloryferem można wejść? Nie. Chyba nie.
Nie? Naprawdę? A ja myślałem jako dziecko, że wchodzi kaloryferem, skoro nie ma komina. No dobrze. Uważajcie, to jeszcze jedno pytanie bardzo, bardzo trudne. Kto odpowie, to po prostu jest mistrz świata, tak? Uwaga. A jakim samochodem jeździ święty Mikołaj?
Jakim samochodem jeździ, no? BMW, małym Fiatem, Syrenką, czym jeździ święty Mikołaj?
Panie profesorze, co pan też opowiada? Wszystkie dzieci wiedzą, że saniami jeździ.
Oczywiście, to była tylko taki żarcik do was tak naprawdę. A uwaga, jeszcze najtrudniejsze pytanie. Czy pamiętacie, ile te sanie mają reniferów? Pięknie, super, super. Czyli to jest ośmioreniferowe sanie, najnowsze na świecie model 2020. I słuchajcie, takimi saniami przyjedzie do was święty Mikołaj. A teraz uwaga, niech każdy jeszcze powie, to będzie tylko nasza tajemnica, nikt nie usłyszy, co napisał w liście, tylko pojedynczo mówcie, do świętego Mikołaja. Jakieś pojedyncze rzeczy, co sobie zamarzyliście na święta? Jakie klocki, szybciu, no mówcie, no.
Tymoteusz, no co chciałeś dostać od Mikołaja? Mów. Drukarkę 3D.
Jacie!
A Grzesio? Lego. Grzesio chciał Lego dostać.
Jacie, dobra, zapisuję, ja będę tam przypominał świętemu Mikołajowi.
Julka, co byś chciała dostać? Daisy w pięknej sukience tutaj też. I jeszcze z różowymi włosami. Tu Szymonek Lego. Same najfajniejsze zabawki. Co byś chciał dostać?
Ja Lego Technik niebieskie Bugatti.
Wow!
Ja cię smolę.
Iga, a ty? Zabawkowe Mario tutaj też padło. Ala.
Ja bym chciała.
Słuchajcie,
Tam głośno jest.
Lego. Dobra, cichutko, słuchajcie, siadamy.
ja mam pytanie, a jak to się dzieje, że Mikołaj te wszystkie zabawki zna?
Jak to się dzieje, że Mikołaj wie, zna? Powiedz głośno. Listy są, no pewnie.
Ale słuchajcie, a czy tam nie ma jakiejś fabryki w tej Laponii, która te zabawki wszystkie segreguje, układa w wory te świętego Mikołaja? Jak to jest, słuchajcie?
Kto wie?
Przecież tyle zabawek jest, no.
Nie.
Julka, no wiesz, jak to się dzieje? Opowiadaj. Dla Poni, kto tam segreguje te zabawki? Elfy, Tymon, ty Mateusz.
Oczywiście. No dobra, słuchajcie, a teraz tak, bo ja cały czas zadaję pytania, bo ja jestem przyzwyczajony, że tutaj wielki, mądry pan doktor zadaje pytania, a teraz może wy macie jakieś pytania do mnie, tak naprawdę. Ja, słuchajcie, no to już, słuchajcie, ja się zamieniam w słuch.
Proszę pana, co najbardziej lubi jeść na święta?
Jeszcze raz, bo słabo słyszałem, przepraszam.
Pana, co najbardziej lubi jeść na święta?
Co najbardziej lubię jeść na święta? Słuchajcie, najbardziej na święta, wiem, że to jest niezdrowe i nie powinienem o tym mówić, zawsze czekam na pyszny makowiec wigilijny. Uwielbiam makowca wigilijnego, ale lubię też rybkę pyszną, karpia na przykład typowego, który na święta sobie tam pływa i później mogę go zjeść.
Super. Kto jeszcze chciałby zadać panu? Zosia, chodź Zosia. Cichutko, ale cichutko.
No,
Zosia, chodź Zosia.
Ale jesteśmy Jakie pan ma pompki na choince?
ja cię, bombki, tak, jakie mam na choinkę, różnokolorowe, a ponadto mam jeszcze kilka lat temu, jak moje dzieci były w waszym wieku, to kupiłem kiedyś takie bombki w kształcie samochodzików, lalek, w związku z tym one przetrwały, nie zbiły się, a najfajniejszą bombkę, jaką mam, to taką bombkę dostałem od kolegi, w którym jest moje zdjęcie, wyobraź sobie, naprawdę, kiedyś wam pokażę, no. Dostałem na taki prezent i do dzisiaj sobie zachowałem, bo jest taka śmieszna, a też mam na tym rogi renifera mam na tym zdjęciu, bo mój kolega jest żartowniś, to jest najfajniejsza bombka, jaką mam na choince.
Super. Martynka.
Jak pan spędza święta?
Ojejku, to trudne pytanie w tym roku, słuchajcie, bo wiecie, że mamy ten taki dziwny koronawirus, ten wirus, tą pandemię, która nas otacza i dlatego musimy wszyscy chodzić w maseczkach i myć rączki. W związku z tym w te święta spędzam w domu z najbliższymi, czyli z moją żoną, z moimi dziećmi, z moim synem przyrodnim, wnukiem przyrodnim. W związku z tym w takim bardzo, bardzo najbliższym gronie spędzamy te święta, ale to będą też cudowne święta, gdzie będziemy się uśmiechali do siebie, śpiewali kolędy, opowiadali sobie żarty i w ogóle będzie super i hiper. I oczywiście damy sobie prezenty, o ile Mikołaj je przyniesie, tak? Mam nadzieję, że przyniesie, mam nadzieję, że byłem grzeczny. Kurczę, Ferdek, no.
Chodź.
Co jest na choince?
No było, opowiadał pan profesor o bombkach.
No tak, Ale nie na bombki, nie bombki.
A co? Na choince? No to dobra.
A na choince oprócz bombek, tak? No oprócz bombek u mnie na choince jest piękna taka gwiazda na samym czubku, a oprócz tego jest mnóstwo innych gwiazdek, są też światełka choinkowe, bo choinka bez światełek no nie mogłaby funkcjonować. No jak? Choinka, która się nie świeci. W związku z tym ja uwielbiam, a ponadto słuchajcie, jak wieczorem sobie siedzę w pokoju, gdzie jest choinka i ta choinka świeci, to jest taka super ciepła atmosfera rodzinna. Ja uwielbiam choinkę, naprawdę, dlatego u mnie choinka, tylko nie mówcie nikomu, to będzie nasza tajemnica, stoi w domu do końca stycznia praktycznie, no naprawdę, nikt o tym nie wie, no. A ja bo nie uwielbiam choinkę, no. A tak naprawdę nie lubię też jej sprzątać zawsze, tak? I dlatego tak długo stoi.
No to chodź, Piotruś, ostatnie pytanie od Piotrusia. Chodź.
Gdzie klocki?
Troszkę niżej. O, mów.
Gdzie klocki?
O, ale miałeś pytanie zadać, Piotrek. No dobrze, gwiazdeczki moje.
Auto!
Siadamy, siadamy. Lista życzeń się tu otworzyła po prostu. Siadamy, siadamy, siadamy ładnie. Siadamy.
Słuchajcie, to ja może jeszcze na sam koniec przeczytam jeszcze jedną bajkę, jeżeli chcecie.
Chcecie jeszcze jedną bajkę posłuchać? No to może poprosimy jeszcze jedną baję. Chodź, Michałek.
To jest jedyne.
Czy wolicie zaśpiewać piosenkę? To może my zaśpiewamy piosenkę.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Piosenkę, to siadacie. Siadacie ładnie. Siadaj, Michałek, siadaj ładnie. Co zaśpiewamy? Jeszcze raz choinkę? Aniołki? Tak. Siadamy ładnie, poczekajcie troszeczkę.
Na swoje miejsce.
Nie miały aniołki, zaśpiewam.
Iwunia, siadaj na duszę, siadasz.
Uwaga! Śpiewamy głośno!
Nie miały aniołki choinki na święta, o choince dla nich nikt tam nie pamięta. Popatrzyły się na siebie, wywróciły dziurę w niebie. Ha, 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 ha.
Na górę, największą choinkę, przywiązały do niej bardzo długą linkę i wciągnęły ją na górę, przez tę dziurę w niebie w górę. Ho, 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 ho. Stanęła choinka w samym środku nieba, podeszły aniołki, że ją urwać trzeba. Więc skoczyły przez tę dziurę, te orzechy do wiewióry. Ho, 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 ho. Spojrzał na choinkę święty Florian strażak, zamiast świetnej gwiazdy kazał go zapalać. I zaśpiewał święty Florian aniołkami gloria, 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 gloria.
Brawo! Ale pięknie śpiewacie. Słuchajcie, to ja na sam koniec pozwolę sobie wam złożyć życzenia. Dobrze? Pozwolicie mi złożyć wam życzenia?
Tak, pewnie.
Dobrze, słuchajcie, to ja na te święta Bożego Narodzenia życzę wam, ponieważ jestem lekarzem, więc zacznę od zdrówka, żebyście zawsze byli zdrowe, żebyście były zdrowe, uśmiechnięte, radosne, pełne życia, tak jak teraz, bo jesteście niesamowite i grzeczne. Następnie życzę wam, żebyście byli grzeczni, żebyście słuchali swoich rodziców, a następnie, co jest dla was pewnie najważniejsze, cudownych, cudownych prezentów na święta wam życzę pod choinką. Tylko dobrze szukajcie, bo czasami Mikołaj bardzo, bardzo dobrze je chowa. W związku z tym zdrówka, szczęścia, uśmiechu, żebyście zawsze były tak wspaniałe, jak jesteście i dużo, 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 dużo prezentów. Aha, i pomagajcie mamie i tacie, pomagajcie rodzicom i swoim najbliższym i rodzeństwu i w ogóle wszystkim, których kochacie. No i paniom tutaj w przedszkolu też pomagajcie, dobra? Okej, obiecujecie?
Obiecujecie pomagać? To
No to ja wam, słuchajcie, przesyłam ogromne, ogromne buziaki na święta. Pa, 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 buziaki, pa, pa.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo i my też życzymy wesołych, zdrowych, pogodnych świąt.
Bardzo dziękuję, buziaki, pa, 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 pa.